Jest już wiążąca jakaś wiadomość? Termin i miejsce rozgrywanych zawodów. No jeszcze mamy czekać jak długo? No proszę Państwa, jutro jest sobota wolna, niedziela do poniedziałku. Przecież tu wszyscy czekamy, no jak tak długo można, no. No trudno, do poniedziałku, do widzenia.
I co, nadal nic?
No widzisz, co się dzieje, no nie ma żadnej wiadomości, no przecież to naprawdę zakrawia na kpinę.
Ci co mam chłopcom powiedzieć w tej chwili?
No to. Żeby trenować, no trudno, musimy czekać i wszyscy muszą być przygotowani. Tak ważny mecz, no najważniejszy w tej chwili dla nas w sezonie, no. Czekamy, no, po prostu czekamy.
Zdobyć piłkarski Puchar Polski. W Morskim Klubie Sportowym Pogoń Szczecin najbardziej pragnęli tego trzej ludzie. Roman Wilczek, dyrektor klubu, Jerzy Kopa, trener i Zenon Kasztelan, piłkarz.
Jaruś, to tak nie można. Musisz się, Jarek, bo ty podchodzisz, że ty nie będziesz strzelał. Musisz się liczyć z tym, że strzelają wszyscy. Tu nie może być uśmiechu na twarzy. To jest sprawa, bracie, pucharu albo tylko drugiego miejsca. To może o tym decydować. Wiele pucharów tak się rozstrzyga.
No jest to z jednej strony jakieś podsumowanie trzyletniego okresu mojej pracy, jakaś klamra, spięcie. Z drugiej strony jest to mecz o największe osiągnięcie w historii działalności sekcji Pogoni. Byliśmy w finale, ale nie startowaliśmy jeszcze w europejskich rozgrywkach. Nie prezentowaliśmy się na arenie międzynarodowej. Przy tym zespole dorastającym młodym no byłaby to szansa i dla klubu, i dla zawodników dalszego ogrania, dalszego kroku w przód, jeżeli chodzi o szkolenie.
Żółtych biorę sobie na koniec. Głowa by była, co?
No jednak piękna karta w historii.
Dojdzie do jakichś tu pasów, 8 metrów.
Puchar Polski udało się zdobyć niewielu do tej pory zespołom. Uważam, że no stać nas na wygranie tego pucharu. Jeżeli chodzi o moją osobę, to naturalnie ja już kiedyś powiedziałem, że w mojej pracy liczą się tylko sukcesy i zdobycie pucharu uważałbym za niewątpliwy sukces zespołu, ale także swój osobisty.